Cześć kochani. Słuchajcie, jeżeli w swoim życiu brakuje wam pomysłu na siebie, pomysłu na biznes, pomysłu na życie, albo brakuje wam weny artystycznej, bo na przykład jesteście artystami, malujecie obrazy albo tworzycie coś innego, to jest bardzo prosty sposób, żeby to zmienić, żeby się po prostu zainspirować. I właśnie tym chciałbym się dzisiaj z wami podzielić. Ja na to nazywam to randką artystyczną. O, głęboki oddech, wyciszamy umysł, łączymy się z przestrzenią naturalną i lecimy dalej. <laughs> Więc jeżeli chodzi o twórczość, jeżeli chodzi o właśnie inspirację do życia, bo generalnie życie jest aktem twórczym, nieważne co robimy, to tworzymy swoje życie poprzez wybory, jakie wybieramy. No i często jest tak, że nie mamy pomysłu na siebie, nie wiemy co chcemy, szczególnie jeżeli jesteśmy właśnie młodzi i wtedy bardzo łatwo jest wybrać kogoś innego wizję. Wtedy bardzo łatwo jest robić to, co chcą od nas rodzice albo społeczeństwo, pójść na studia, których nie chcemy, albo do jakiejś pracy, byle jakiej i tak dalej, i tak dalej, bo nie mamy tego pomysłu na siebie. I dlatego jeżeli kończycie na przykład liceum i tak dalej, to zamiast iść na byle jakie studia, warto poświęcić ten czas na poznanie siebie, żeby właśnie mieć ten pomysł na siebie i realizować swoją wizję, bo jeżeli będziemy realizować kogoś wizję, która została na nas narzucona, a my ją tylko przyjęliśmy, nie jest ona zgodna z naszym potencjałem, z naszymi talentami, z naszą duszą, no to wtedy będziemy budować obfitość, będziemy budować energię, potencjał i tak dalej, ale nie dla siebie, <laughs> tylko dla kogoś, kto nam tą wizję narzucił. Więc to bardzo ważne i kluczowe, żeby po prostu realizować swoją wizję. No ale jak ten pomysł na siebie, czy jak tą wenę twórczą do życia, skąd ją czerpać? To jest jeden bardzo prosty przykład. W sumie są nawet dwa, teraz mi przychodzą do głowy. Pierwszy to po prostu iść sobie do natury. Bo tutaj zobaczcie, gdziekolwiek się nie pójdzie, to mamy dzieła sztuki. Każde drzewo, każda pajęczyna, którą tam znajdziemy, po prostu Te konstelacje tego wszystkiego to są dzieła sztuki. Obcując z tym, po prostu się inspirujemy i mamy natchnienie takie. I przebywając tutaj trochę dłużej czasu, to ja na przykład zawsze mam nowe pomysły, mam nową inspirację do życia, do tworzenia, do po prostu działania. I to dlatego, że mnie zachwyca tutaj życie samo w sobie. Jak ja jestem zachwycony życiem, to jestem zachwycony też właśnie sobą, bo to jest połączone ze sobą. I dlatego jak się zachwycamy czymś na zewnątrz, to bardzo dobrze na nas to wpływa i potem jesteśmy jakby zainspirowani do tego, żeby równie dobrze tworzyć i tak dalej, i tak dalej. No i po prostu ta natura daje takiego natchnienia. I to też można zauważyć w tym, że przebywając w lesie, umysł nam się oczyszcza i wszystko staje się proste. Patrzymy na swoje życie, na swoje problemy i wszystko staje się proste. Mamy inną perspektywę w ogóle. I wtedy wiemy, co robić. Też możemy poczuć siebie, zobaczyć, że nie jesteśmy tymi myślami, które na co dzień nas zakłopotają, tymi zamartwieniami i tak dalej, tylko że jakby mamy wyłączony ten umysł, łatwiej go jest wyłączyć przez to, że tu jest śmierć i życie, śmierć i życie, tu coś umiera, tu coś rośnie, tu coś gnije i tak dalej. Umysł się wyłącza i my wtedy możemy połączyć się ze swoją duszą i zobaczyć, że jesteśmy czymś więcej niż tymi zmartwieniami na co dzień. Już nie działamy ze strachu, tylko działamy z energii miłości, która tutaj jest dookoła, która nas inspiruje i wtedy bardzo łatwo przychodzą nam nowe pomysły i możemy poczuć to, co chcemy w życiu robić i jak chcemy, żeby nasze życie wyglądało. Więc zachęcam właśnie sobie robić takie randki artystyczne, czyli po prostu najlepiej samemu iść sobie do dzikiego lasu i sobie spacerować, obserwować, siedzieć sobie tutaj. Można wziąć sobie notes i sobie po prostu być i czerpać tą energię miłości. A drugim sposobem, żeby właśnie się zainspirować, żeby znaleźć to, co chcemy w życiu robić i nauczyć się czegoś o sobie i tą swoją wizję wyklarować, są w sumie podróże. I mogą być to podróże, tak jak ja to robiłem z autostopem i tak dalej, ale czasami wystarczy po prostu zmienić środowisko, pojechać do innego miasta, miasteczka, do innego kraju na tydzień sobie nawet, no po prostu na wakacje. Ja pamiętam jeszcze kiedyś z 5-6 lat temu, jak pracowałem jeszcze przy samochodach i w ogóle miałem stałą pracę i I to mnie często mocno energetycznie wysysało i miałem często już takie lekkie depresje nawet związane z moim życiem i w ogóle. I pamiętam, jak jeździłem w góry zimą na takie ala ferie, gdzie jeździłem na snowboardzie, spędzałem czas ze znajomymi, było nowe otoczenie, chodziliśmy sobie po górach, to ja zawsze wracałem tak naładowany energią i z nowymi pomysłami i po prostu czułem się cudownie, bo jeżeli żyjemy cały czas w jednym środowisku, robimy cały czas to samo, to mamy potem bardzo wąską perspektywę. A jak pojedziemy właśnie zmieniając środowisko, zrobimy coś nowego, to nagle możemy spojrzeć na swoje życie z boku i zobaczyć, że nie, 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 ja nie chcę tak żyć, czas na zmianę. I fajnie to może dać wam kopa do zmiany, czy właśnie czy nowych pomysłów po prostu, bo często robimy coś, co lubimy, na przykład wyrażamy się artystycznie i tak dalej, ale jest ten brak weny, brak tej energii nowej i wtedy właśnie podróże równie dobrze nas potrafią w tym zainspirować. No i przyszedł mi też trzeci pomysł do głowy właśnie, to jest najbardziej na wyciągnięcie ręki, jak znaleźć pomysł na życie, jak mieć nowe pomysły, jak być bardziej kreatywnym i tak dalej, i tak dalej, jak poczuć wizję w ogóle swoją, którą chcemy realizować w życiu. To jest oczywiście ukochana medytacja. Bo właśnie na co dzień mamy dużo programów, mamy dużo lęków, mamy dużo oczekiwań od życia, mamy dużo narzuconych od innych właśnie myśli. I w ogóle, jeżeli jesteśmy, to jedno, możemy się od tego właśnie odseparować poprzez medytację, a drugie też można na to spojrzeć trochę inaczej, jakby na poziomach świadomości. Jeżeli jesteśmy na niskim poziomie świadomości, bo na przykład jesteśmy w mieście, mamy jakieś strachy, lęki i tak dalej, to właśnie przez to, że wibrujemy nisko. I jak wibrujemy nisko, to przyciągamy myśli negatywne. I nie chcemy ich <laughs> realizować, dlatego nie wiemy, co ze sobą w życiu zrobić. A właśnie poprzez medytację, poprzez ćwiczenia oddechowe na przykład do tego, albo mantry, możemy podnieść tą swoją energię i wtedy będziemy przyciągać bardziej pozytywne myśli, bardziej kreatywne, które będziemy chcieli realizować i które będą nam się wydawać po prostu w zgodzie z nami samymi. Będziemy wtedy właśnie zainspirowani. Bo głównym takim aspektem, który nas hamuje w życiu, jest właśnie ten umysł, który się po prostu boi, który walczy o przetrwanie i który nas stopuje w życiu. Bo często mamy fajny pomysł, ale go nie realizujemy przez to, że się boimy. I właśnie medytacja codzienna, najlepiej systematyczna, po prostu potrafi nam dać taką też perspektywę na ten umysł i pozwoli nam od niego się odciąć i mieć nad nim kontrolę. I wtedy po pierwsze, jak wyłączymy umysł w medytacji, to będziemy też mieli więcej kreatywnych pomysłów, będziemy wiedzieć, co chcemy robić.
Bo zainspirujemy się swoim wnętrzem i błogością i innymi wymiarami w ogóle egzystencji niż mamy na co dzień. Tak samo tu mamy inny wymiar niż w mieście na przykład. Tak samo jak zamkniecie oczy i posiedzicie z godzinkę sobie w swoim wnętrzu i w ogóle to też doświadczycie jeszcze innego wymiaru, który też jest błogi i cudowny. No ale to trochę może potrwać, bo trzeba najpierw te wszystkie programy i tak dalej wyciszyć, a właśnie w bezruchu jak ciało jest i poprzez oddech można wyciszyć umysł do zera i wtedy jest cudownie po prostu. <laughs> No więc to są jakby te takie pomysły, jak właśnie ten pomysł na życie sobie znaleźć i wizję, jak być bardziej kreatywnym. I co? No też warto dodać do tego, że oczywiście warto dbać o siebie, żeby nie zaśmiecać się jakimś jedzeniem przetworzonym, alkoholem i tak dalej, cukrami, bo to wszystko obniża naszą energię. A im niżej wibrujemy, im niższą mamy energię, tym mamy jakby właśnie przyciągamy te negatywne myśli. I nie chcemy wtedy się realizować, bo nasze myśli są negatywne, wtedy po prostu nic nam się nie chce. Więc zachęcam Was do tego, żeby te randki artystyczne sobie robić, żeby podróżować, żeby medytować i dbać o siebie. I dajcie znać w komentarzach, czy może coś jeszcze Wam przychodzi do głowy, jeżeli właśnie chodzi o poszukiwanie wizji i tak dalej. Jakie Wy macie sposoby na to? I dajcie znać, co u Was i w ogóle miejcie wspaniały dzień. Zapraszam na bezpłatne sesje life coachingowe oraz sesję dietetyczną, gdzie na pierwszej poruszamy właśnie tę energetykę ciała, działamy jakby na takim systemie, który opracowałem na przestrzeni ostatnich lat i możemy się przyjrzeć właśnie, jak zadbać najpierw o czakry podstawy i tak dalej i z tego wyznaczyć drogę do wyższych stanów świadomości, plan działania i tak dalej. A druga to jest właśnie sesja stricte dietetyczna, gdzie głównie przyglądamy się diecie, ale dieta to nie tylko to, co jemy, ale też to, co oddychamy, to, na co patrzymy, to, czego słuchamy i to, jaką energią się otaczamy. Na przykład tu w lesie jest pełno olejków takich, drzewa i w ogóle rośliny wytwarzają dużo takich eterycznych olejków, zapachów, nie wiem jak to nazwać, ale wiem, że to mega pozytywnie wpływa na naszą cerę, na nasze ciało i holistycznie nas po prostu leczy i to jest też część diety. Więc serdecznie Was zapraszam i co? Subskrybujcie ten kanał po więcej tego typu pozytywnych informacji, afirmacji, dawajcie like w górę, komentujcie, dawajcie znać co u Was i namaste.